Dzień dobry. Jest środa, 21 maja, do drugiej tury wyborów prezydenckich pozostało 10 dni. Nazywam się Michał Piedziuk i zapraszam na Duży Pałac, codzienne wydanie podcastu Polityki Insight, w którym rozmawiamy o najważniejszych wydarzeniach kampanii. W dzisiejszym odcinku moim gościem jest Leszek Jażdżewski, redaktor naczelny miesięcznika Liberté, który opowiada o kampaniach profrekwencyjnych. Ale na początek garść najważniejszych wiadomości. Premier Donald Tusk wyraźniej włączył się w kampanię Rafała Trzaskowskiego. W poniedziałek opublikował filmik, na którym przedstawia drugą turę jako wybór między stabilnością a chaosem oraz zachęca do udziału w niedzielnym marszu organizowanym przez Trzaskowskiego. We wtorek w Sejmie apelował o przedłużenie zawieszenia prawa do azylu dla imigrantów próbujących forsować granicę polsko-białoruską, a w rozmowie z TVP Info deklarował, że Polska nie będzie przyjmować imigrantów odsyłanych z Niemiec, nie wyśle żołnierzy na Ukrainę oraz ograniczy program 800+ dla obywateli tego państwa. Podkreślał też, że większość problemów w kontekście migracji, polityki klimatycznej i pomocy Ukrainie ściągnął na Polskę rząd PiS, a on wykorzystuje swoją pozycję w Europie do naprawienia sytuacji. Rafał Trzaskowski i Karol Nawrocki przyjęli zaproszenia od Sławomira Mentzena do rozmowy na jego kanale na YouTube. Pierwszy wystąpi Nawrocki w czwartek o godzinie 13. Trzaskowski pojawi się u Mentzena w sobotę o 19. Mentzen planuje skonfrontować obu polityków ze swoimi postulatami programowymi, które obejmują m.in. niskie podatki, niewysyłanie wojsk na Ukrainę i blokowanie jej wejścia do NATO, a także hamowanie integracji europejskiej. Można spodziewać się, że Nawrocki podpisze deklarację z postulatami, a Trzaskowski odmówi. Rafał Trzaskowski przenosi się ze swoją kampanią na północ. Po wizycie w województwie śląskim Trzaskobus odwiedza województwo łódzkie, gdzie w pierwszej turze rywalizacja między kandydatami była bardzo zacięta. Objazd zaczął o poranku w Zgierzu, a zakończył po południu w Bełchatowie. Sztab Karola Nawrockiego nie poinformował, jakie ma plany na dziś. A teraz zapraszam na rozmowę z Leszkiem Jażdżewskim. Leszku, może zacznijmy od tego, jak wygląda kampania profrekwencyjna, którą się zajmujesz, to znaczy co dokładnie robisz w tych wyborach i kto odpowiada za finansowanie między innymi właśnie tej kampanii.
Jasne, dzięki za zaproszenie. Myślę, że to jest dobra okazja, żeby trochę Te mity, które narosły wokół kampanii profrekwencyjnych, warto te mity trochę obnażyć i powiedzieć, jak jest. Fundacja Liberté, której jestem wiceprezesem, wspólnie z Pacyfiką, to jest taka agencja medialna, robi kampanię profrekwencyjną już nie pierwszy raz. Robiliśmy podobną kampanię w 2023 roku przed wyborami do parlamentu. Robimy kampanię, która jest oparta na tym, żeby szczególnie młodym uświadamiać, jak bardzo ważne jest to, żeby wzięli udział w wyborach, ale nie przez taką stylistykę, która mówi o jakimś ciężkim obowiązku, która próbuje ich pouczać, która ich próbuje do czegokolwiek przekonywać, czy namawiać do jakichś kandydatów czy postulatów. To jest kampania, która ma ich językiem, językiem pewnych plemion, które sobie zidentyfikowaliśmy w internecie, mówić o tym, że wybory są ważne, że warto brać w nich udział, że warto mieć wpływ na sprawy, które są dla nas istotne. Więc jakby to jest, jeśli chodzi o tę, myślę, dość unikalną stylistykę kampanii. A jeśli chodzi o finansowanie, to też nie jest to żadna tajemnica. Sponsorem akurat tej kampanii jest Fundacja Polskiej Rady Biznesu.
Mówisz, że głównymi odbiorcami tej kampanii są młodzi. I teraz pytanie, czy wyznaczyliście sobie jakąś konkretną grupę wiekową, czy też targetujecie może tą kampanią, nie wiem, na przykład bardziej miasta albo bardziej wsie? Jak to od tej strony technicznej wygląda?
Mamy wybrane, żeby też tak zrozumieć mechanikę tej kampanii, pewnie dla osób, które zajmują się marketingiem, to nie będzie żadnej rocket science. W dużym stopniu chodzi o to, żeby zidentyfikować grupy, które mają pewne wspólne zainteresowania, które mają wspólne pasje. Taką grupą mogą być na przykład osoby uczęszczające na jogę, tak? Czy też, nie wiem, słuchające określonej muzyki. I teraz my szukamy tych osób poprzez kanały dotarcia do nich, tak zwane touchpointy, i jednocześnie raczej fokusujemy się akurat w wypadku tej konkretnej kampanii na grupie szeroko pojętych młodych, bo to są ludzie, najczęściej kobiety przed 40, raczej z miast, także w miejscach, których spodziewaliśmy się, no bo my to zaczęliśmy przed pierwszą turą, główny start kampanii będzie teraz, więc patrzymy też na miejsca, w których ta frekwencja była niższa od spodziewanej i staramy się na tych miejscach fokusować.
I rozumiem, że to są posty różnego rodzaju, przede wszystkim w social mediach.
Tak. Ta kampania się koncentruje na mecie, ale też dodajemy Google AdWords, czyli możliwość wyszukiwania tego po prostu w wyszukiwarce w określonych słowach kluczach.
Jako że rozmawiamy dzisiaj o kampaniach profrekwencyjnych, to nie mogę nie poruszyć tematu tego, co wydarzyło się no tak naprawdę tuż przed pierwszą turą wyborów. Mówimy o tej jednak dużej kontrowersji związanej z jedną z fundacji Akcja Demokracja. Tutaj Rafał Trzaskowski i jego otoczenie zostało postawione na pewno przed dużym wyzwaniem odpowiedzenia na te zarzuty rywali, no ale też nie bez powodu rzeczywiście ta sprawa pewnie dla wielu mogła się wydawać Bardzo niezrozumiała, pewnie mówiąc kolokwialnie śmierdząca. Z takimi opiniami też żeśmy się na pewno w przestrzeni publicznej spotykali. Czy możesz nam coś więcej powiedzieć o tym, co dokładnie wydarzyło się w tej aferze?
Państwo, którzy słuchają Polityki Insight, to na pewno znają sam temat sprawy, że pojawiła się jakaś tajemnicza fundacja, która założyła profile lajkowane przez bardzo małą ilość ludzi na Facebooku i te profile wydały tam, chyba według różnych doniesień, między 100 a 200 tysięcy złotych na kampanię, która trochę miała przypominać taką sondę uliczną, gdzie w tej kampanii mówiono o tym, że kontrkandydaci Rafała Trzaskowskiego, czyli Mentzen, chyba głównie Mentzen, ale też Nawrocki, że nie są dobrymi kandydatami dla Polski. To, co tutaj wzbudziło kontrowersję, no to fakt, że pojawiły się wątpliwości, że to była kampania organizowana przez polski podmiot, bo zgodnie z polskim prawem zagraniczne instytucje nie mogą wpłacać pieniędzy na kampanię wyborczą kandydatów w Polsce. I to jest bardzo ważne, bo nie wszędzie tak prawo wyborcze wygląda. Akurat uważam, że w Polsce jest to sensownie zaprojektowane. I w tym wypadku, co prawda według doniesień, ja przyznam, znam te doniesienia sprzed, nie wiem, tygodnia czy dwóch tygodni, nie wiem, jak ta sprawa się rozwinęła, czy dochodzenie NASK przeprowadził, czy jakieś inne organy. Meta zaprzeczała podobno, że same profile były zarejestrowane na osoby mieszkające w Polsce. I teraz jeśli chodzi o kontrowersje wokół Akcji Demokracji, no to pewnie lepiej byłoby zaprosić ich, <laughs> żeby opowiedzieli o kulisach, jak to wyglądało. Z tego, co ja rozumiem, to oni po prostu pomogli nakręcić jakieś te spoty, w sensie znalezienia ludzi do tych spotów, ale nie byli w żaden sposób organizatorami, czy sponsorami, czy producentami tej kampanii. Więc trochę zostali zamieszani w nie swoją sytuację. Natomiast mnie się wydaje, że to jest strasznie ważne, żeby i ze względów prawnych, i ze względów takich etycznych, żeby rozróżnić działania organizowane przez polskie fundacje, które po prostu promują swoje postulaty zgodne ze swoimi statutami. I szczerze mówiąc byłoby dziwne, gdyby, nie wiem, fundacja, która zajmuje się prawami osób LGBT, nie próbowała <laughs> zabrać głosu w czasie jednych z najważniejszych wyborów w Polsce w ostatnim czasie. Ale z drugiej strony no, powinniśmy bardzo pilnować się tego, żeby mieć transparentność, unikać dezinformacji, unikać manipulacji organizowanych przez nieznane nikomu podmioty, które się mogą podszywać albo które wprost sponsorują jakieś przekazy zagraniczne, chociaż niestety dezinformacja panuje również przez podmioty, bym powiedział, oficjalne polskie, nawet media. Na przykład teraz się pojawiła jakaś dezinformacja na temat rzekomego nabycia mieszkania przez Donalda Tuska od gminy Sopot, co się okazało nieprawdą, bo to mieszkanie było własnością prywatną, a nie gminną. Więc myślę, że wyczulenie na dezinformację i manipulację powinno być niezależnie od tego, z jakiego ono źródła pochodzi, ale social media, powiedzmy sobie szczerze, bardzo ułatwiają takie manipulacje, szczególnie kiedy ludziom wydaje się, że widzą opinię swoich, nie wiem, rówieśników czy osób o podobnych poglądach, a w rzeczywistości to są opinie kreowane przez jakieś farmy trolli. Myślę, że jakaś forma nawet może takiej regulacji niezwiązanej tylko z wyborami, ale w ogóle z manipulowaniem opinią na social media by się przydała. No a to jest pewnie raczej poziom Unii Europejskiej niż tylko krajowy.
Mam wrażenie, że takie historie, takie sytuacje nie pomagają przede wszystkim planom trzeciego sektora w Polsce, szczególnie tym organizacjom, które zajmują się właśnie chociażby prowadzeniem takich kampanii profrekwencyjnych przed wyborami. Mam wrażenie, że tak jak w 2023 tych kampanii profrekwencyjnych widzieliśmy bardzo dużo, byliśmy nimi bombardowani przed wyborami parlamentarnymi, co później na pewno w jakimś stopniu przełożyło się na tą historycznie wysoką frekwencję wyborczą. Tak teraz te wybory, mam takie poczucie, mogą na tych przyszłych kampaniach profrekwencyjnych pozostawić jakąś całkiem dużą rysę. Czy ty też tak uważasz?
Myślę, że byłoby fatalnym błędem, gdyby utożsamiać też bardzo rozdmuchane doniesienia na temat rzekomej, bo to wciąż nie zostało udowodnione, jakiejś, jakby to powiedzieć, niezręcznej i głupiej próbie <laughs> interwencji zagranicznej, chociaż myślę, że ta interwencja to powinno być wzięte w cudzysłów, bo z tego, co udało mi się zobaczyć, to naprawdę nie były jakieś wybitne spoty. Ja raczej myślę, że to trochę ośmieszało samą ideę tego działania, ale jednocześnie z raportów, które widziałem akurat publikowanych w Polityce, więc nie wiem, czy to jest wiarygodne źródło, wynikało, że to była rzeczywista instytucja, a nie wiem, wymyślona czy podstawiona, żeby kogoś tam skompromitować, więc to było jakieś dość głupie działanie, próba pójścia na skróty, która przyniosła rzeczywiście więcej złego niż dobrego, szczególnie sztabowi Rafała Trzaskowskiego, no bo oni się znowu musieli tłumaczyć za nie swoje akcje. Więc mi się wydaje, że tu trzeba bardzo dużo zdrowego rozsądku w takich działaniach i jeśli ktoś podejmuje takie działania na takiej szarej strefie, bo to trzeba też powiedzieć, że PiS, reformując kodeks wyborczy, bardzo ułatwił obywatelom angażowanie się w kampanię wyborczą, co ja skądinąd uważam za potrzebne, ale jednocześnie jest granica pomiędzy agitacją wyborczą, czyli namawianiem do głosowania na konkretnego kandydata i promowaniem własnych postulatów i zachęcaniem ludzi, którzy podzielają pewne wartości, do głosowania. I ta granica powinna być jednak dość wyraźna. Natomiast jeśli chodzi o kampanie profrekwencyjne, to nie wiem oczywiście, co będzie się działo przy najbliższych wyborach parlamentarnych. Natomiast mam takie poczucie, patrząc na otoczenie, nie mając też jakiejś insiderskiej wiedzy o tym, co się dzieje u koleżeństwa, które takie akcje organizuje. Natomiast patrzę na to i mam poczucie, że jednak to jest taka próba skrzesania ognia, rozpalenia ogniska z mokrego drewna. To znaczy, <laughs> tłumacząc tę analogię, chodzi o to, że kiedy jest jakaś emocja społeczna, która pobudza, która mobilizuje, dużo łatwiej jest tworzyć posty, które nawiązują do pewnej energii społecznej, która jest w powietrzu.
I teraz można powiedzieć, że z jednej strony frekwencja jest wysoka, jest duże zainteresowanie wyborami. Ja nie wykluczam, że to są te akcje, których my nie widzimy, bo nie jesteśmy ich targetem, które były odpalone w pierwszej turze. Z drugiej strony jest duży wybór opcji, szczególnie dla młodych ludzi atrakcyjnych, radykalnych, antysystemowych. No ale z trzeciej strony myślę, że szczególnie ta strona nazywająca się demokratyczną, ja nie lubię tego określenia, no ta strona w każdym razie nieprawicowa, chyba jest trochę przygaszona kampanią, która idzie zdecydowanie w prawo. Na takich emocjach bardzo ciężko jest szczególnie młodych, ideowych ludzi przekonywać, hej, słuchajcie, te wybory mają znaczenie, wasz głos ma znaczenie, kiedy <laughs> oni za bardzo nie widzą dla siebie oferty. Także ja nie wykluczam, że te kampanie jeszcze odpalą mocno, bo też sensem tych kampanii jest oczywiście druga tura, a nie pierwsza tura, bo to druga tura decyduje, kto będzie prezydentem w Polsce. Natomiast też nie wykluczam, że taki ogólny marazm, jaki był dostrzegalny przez wiele tygodni do samych wyborów, odbił się negatywnie na widoczności tej kampanii.
Ja mam wrażenie, że i w 23 roku, i dziś te kampanie profrekwencyjne jednak są bardzo mocno sfokusowane po pierwsze na ludzi młodych, po drugie na ludzi zdecydowanie bardziej zdigitalizowanych, z dostępem do internetu, z dostępem do social mediów, ludzi, którzy często też z tych social mediów korzystają. I patrzę sobie we frekwencję w tych wyborach i widzę, że młodzi poszli do wyborów. Rzeczywiście ta frekwencja jest na wysokim poziomie, to jest 72%, ale widzę też, że oczywiście poza tą grupą 50-latków, którzy jak co wybory bardzo tłumnie chodzą do wyborów, no to na przykład spada nam frekwencja wśród najstarszych. I mam pytanie, czy może w przyszłych wyborach, czy w ogóle w środowisku panuje jakieś przekonanie, że w pewnym momencie warto też na przykład wyjść z kampaniami profrekwencyjnymi do starszych, może w jakiejś innej formie, bardziej analogowej, tego nie wiem. Czy w ogóle jest taki klimat, są takie pomysły?
No to jest bardzo zasadne pytanie, bo też myślę, że mało kto się spodziewał, że nastąpi takie odwrócenie tych trendów, że to młodzi będą masowo głosować, a starsi będą wyborów unikać. Ja też nie wykluczam, że pewne doświadczenie głosowania i mobilizacji, które panowało w wyborach w 23 i jednak szeroka oferta w tych spersonalizowanych wyborach w 25 powoduje takie dopalenie tego głosowania wśród młodych, które też, jak wiemy z przeszłości, potrafi falować. To znaczy są oferty dla młodych, kiedy młodzi masowo głosują, a potem ta fala opada i stają się bierni. Więc to jest pytanie, czy to będzie stałe zachowanie, którego możemy się spodziewać w przyszłości, czy to jest taka trochę jednorazowa sytuacja, także związana z działaniami, jakie były prowadzone w przeszłości, szczególnie właśnie tych młodych próbujących zachęcić do głosowania. Odpowiadając na twoje pytanie, wydaje mi się, że to by musiała być zupełnie inna kampania, bo dlaczego my też w ogóle, mówiąc o młodych, wybieramy ludzi tak naprawdę młodszych w twoim wieku, a na pewno młodszych ode mnie, to też wynika z faktu, że przez długi czas ta grupa patrzyła w specyficzny sposób na wybory. Że polityka właśnie śmierdzi, polityka jest czymś, czym się nie należy zajmować, że mój głos nie ma znaczenia, nie mamy z czego wybierać i że w zasadzie te wybory można zignorować. Wydaje się, że ten trend z racji na pojawienie się Konfederacji, a w ostatnich wyborach także Odnowienia Zandberga i Partii Razem, że ten trend być może się skończy, taki negatywny trend i że młodzi będą mieli dla siebie ofertę wyborczą, nie trzeba będzie ich specjalnie zachęcać. Nie do końca rozumiem, z czego się bierze takie zniechęcenie, relatywne zniechęcenie oczywiście seniorów czy osób po 60. To jest tak, bardzo wiele z tych osób czerpie jednak informacji o polityce z telewizji. Mam takie poczucie, że w telewizji akurat nie brakuje polityki, to <laughs> znaczy naprawdę trzeba jej raczej unikać niż jakoś specjalnie szukać, szczególnie kiedy jest kampania. I nie wykluczam też, że wiele z tych osób patrzy na tę sprawę nieco bardziej pragmatycznie, to znaczy pierwsza tura jest opowiedzeniem się za, druga tura jest opowiedzeniem się przeciw kandydatowi, którego byśmy nie chcieli i jest realnym wyborem. Więc ja bym poczucie pewnego zatroskania tą najstarszą grupą będę miał dopiero po drugiej turze, bo moim zdaniem bardzo wiele z tych osób się zmobilizuje i to też jest coś, czego chyba nie umiemy przewidzieć, jak bardzo wiele z młodych osób, które zagłosowało sercem na swoich kandydatów w pierwszej turze, nie zagłosuje. Wiem, że o tym rozmawialiście w sondażach, wiem, że ty chyba celujesz w niższą frekwencję, czyli powtórkę z 90 roku. Ja nie wykluczam, że nastąpi niemal dokładne zastąpienie tych, nie wiem, 2 milionów wyborców młodszych 2 milionami wyborców starszych, bo są rezerwy. Są rezerwy szczególnie na prowincji. Ja bym bardzo chciał taką kampanię przeprowadzić, natomiast wydaje mi się, że byłyby to nieporównywalne środki, bo to, co jest łatwe w sieci, no to jest bardzo tanie docieranie do określonego targetu. Gdyby robić kampanię analogową, to pewnie trzeba by drukować jakieś gazetki do supermarketów, jakieś ulotki, no to jest zupełnie inny poziom. I też jest pytanie, czy faktycznie ci starsi wyborcy są tak zniechęceni do polityki, że trzeba ich w taki sposób zachęcać, czy to jest swego rodzaju jednorazowe powstrzymanie się przed zabieraniem głosu w pierwszej turze. Także ja byłbym bardzo zainteresowany taką kampanią, ale myślę, że to by musiało mieć cechy jakiegoś pospolitego ruszenia narodowego, żeby taką kampanię być w stanie skutecznie przeprowadzić.
Leszku, dzięki wielkie za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Na dziś to wszystko. Na kolejny odcinek Dużego Pałacu zapraszam już jutro, a jeszcze dziś ukaże się Nasłuch, w którym zastanawiamy się, jak potoczy się kampania przed drugą turą. Do usłyszenia.